Cześć, witam Was ponownie na vlogu Projekt Czarnula, tym razem z zacisza mojego domu. Jak dobrze wiecie, już jakiś czas temu samochód trafił do szpitala, jest teraz pod opieką lekarzy. Od półtora tygodnia jest już na oddziale blacharskim i sam ordynator podczas przygotowań blacharskich, czyli rozbierania wszystkich plastików i zaglądania pod podszewkę, wysłał mi parę zdjęć. Raczej wszystkiego się spodziewaliśmy, z małymi wyjątkami, co może być pod spodem się ukrywać, ale to wszystko opiszę Wam dokładnie w dalszej części filmu, gdzie będę opisywał zdjęcia. Sam ordynator wczoraj wysłał mi film, w którym pokrótce opisuje samochód. Dlatego razem z Wami obejrzyjmy go najpierw. Zapraszam.
Cześć, witajcie. Naszym kolejnym pacjentem jest Mercedes W124 w wersji coupe, silnikowo 3.2. Trafi do nas na blacharnię ze standardowymi ubytkami, jakie to boli Mercedesy 124, czyli słupki A doły, gniazda lewarków wraz z progami zewnętrznymi, nadkola zewnętrzne i nadkola wewnętrzne, tylne parapety błotników, tylny pas, klapa. Więc przez najbliższy czas będziemy się zajmować czarnulą. Mamy też drzwi do zrobienia zewnętrznie i wewnętrznie, bolączka Mercedesa. Auto jest wstępnie przygotowane do blacharki. Mamy rozebrane ją praktycznie zewnętrznie całą. W czasie prac blacharskich porozbieramy sobie resztę. Tak to się prezentuje. No i co? Niebawem dalsze relacje. Pozdrawiam.
Postarałem się Wam szybko opisać, co jak było. Nie będę zanudzał, więc tak. Na początku samochód trafił do ciepłego garażu, gdzie czekał na swoją kolej, taka jakby poczekalnia. No, zaczęta być rozbiórka i szukanie rdzy od tyłu. No i oczywiście co? Zdjęcie tylnej blendy i klapa. Okazało się, że odboje też nie wyglądają za fajnie od tylnej klapy.
Jak sami widzicie, tutaj jest wszystko troszeczkę już stare. Ukryta rdza, korozja oczywiście pod uszczelkami, pod wszystkimi takimi plastikami, których nie było widać, pod zderzakami, jak widzicie tutaj korozja, może nieduża, ale jednak coś jest. No te parapety też tych tylnych błotników, jak sami widzicie, wszystkie uchwyty od zderzaków, śruby, nie wszystkie, tylko większość, urwała się, ugniła po prostu przy odkręcaniu. Tutaj w środku, w bagażniku, jak to wygląda, no nie jest tak źle, ale wiecie, nie widać tego. No. Plastik tutaj też chyba to jest od tego bagażnika. Ciąg dalszy rdzy na tylnym pasie. Jakieś tam korozje przy zamku, pod uszczelką, coś tam takie drobne, nie? Tak to wygląda z tyłu, nie? Zaczęli chłopaki rozbierać to najpierw od tyłu, patrzeć, co się dzieje, małe ujęcia. Też tutaj widać progi, oczywiście progi też, to wiadomo, listwy przyklejane na gumę do żucia. <laughs> No te otwory lewarków, no to już wiecie, nie? Z filmu. Wszystkie cztery są oczywiście do robienia, ale to raczej standard, spodziewaliśmy się tego. Drzwi kierowcy właśnie, szczególnie drzwi kierowcy są w gorszym stanie, pasażera nie są takie złe, ale no niestety drzwi kierowcy są w trochę gorsiejszym stanie, że tak powiem. Ciąg dalszy otworów od lewarka, próg kolejny, widać jak to wszystko ładnie kwitnie. Drzwi kierowcy też, znak, że były malowane oczywiście, bo tutaj przy lusterku wstecznym podskakiwał lakier, ale to wiedziałem o tym. Oczywiście samochód nie jest nowy i też miał przygody pewne nie za moich czasów. To jest chyba prawa strona, błotnik tutaj jest w miarę dobrym stanie, no bo pamiętacie ten gniot w 13 roku czy w 14 to właśnie było robione tutaj. No, korozja, punkty zapalne, takie miejsca, gdzie zawsze to się wszystko zaczyna. Sami widzicie tutaj ten próg, chyba prawy to jest. No właśnie tutaj, zdjęcie prawego błotnika i zobaczcie, jak to wygląda. Dla niewtajemniczonych, nie kumających, wszystko fajnie, panie, tutaj nie ma żadnej rdzy, wszystko jest dobrze, o co chodzi? Zero rdzy z Kalifornii, z Hiszpanii, Bóg wie skąd samochód, nie? No ale oczywiście niestety, co było pod tym? Pod tymi mastykami grubymi? Słupek A, zobaczcie. Po prostu stara, zaawansowana rdza. To nie jest sprzed roku czy dwóch, tylko to już sobie żyło dawno, dawno temu, nie? No i oczywiście jak ktoś mówi, że nie ma rdzy, a nigdy tam nie zaglądał, to ja raczej na 90% mu nie wierzę, bo raczej tam wszystko to się tak właśnie dzieje i wygląda tak, jak tutaj widać.
To jest prawa strona, słupek A też, dolna część słupka A, tak samo. Troszkę mniej skorodowana, ale też będziemy to wszystko otwierać i naprawiać i z powrotem zamykać. Tutaj jest przód już, przedni pas, pod lewą lampą, widać trochę klimatyzacji, nie jest tak źle, mi się wydaje, trochę klima przyrdzewiała, ale to będę robił kiedyś tam. Najważniejsze, że nie jest nic zgnite. Tutaj pod zderzakiem, też te wszystkie uchwyty, no to się spodziewałem, raczej wszystko jest takie oczywiste. A tutaj też warte uwagi, zobaczcie, prawy klosz, tutaj jest specjalna komora pod lampą na świeże powietrze dla filtra powietrza. I wyobraźcie sobie, nigdy to nie było ten plastik zdejmowany. I ja myślałem, że tam pod spodem też jest wszystko spoko, no bo kto tam zaglądał? Po co? Za moich czasów nie było zaglądane, nie? A zobaczcie, co tu było pod tym. Po prostu wygląda na to, tam była taka stara szmata zwilgotniała włożona, może żeby nie drgała albo coś. Ktoś kiedyś przede mną jeszcze włożył tą szmatę i to przez x naście lat to było. I zobaczcie, jak to wszystko zgniło, skorodowało totalnie. Także wiecie, no to jest ta rzecz, której się nie spodziewasz, nie? Właśnie o tym mówię, że się spodziewasz, nie spodziewasz i możesz planować nie wiadomo co i tak ci coś wyskoczy nowego. No tutaj błotniki nie są w takim złym stanie, mi się wydaje. Wszystko do dratowania chyba, nie trzeba nic szukać ani sztukować. Zresztą wszystko piaskarka pokaże. No tutaj właśnie zobaczcie, jak to wygląda już po rozłożeniu. W szpitalu wszystko poselekcjonowali na pudełeczka i samochód grzecznie czekał właśnie kilka dni na kolej, żeby przyjąć go na, oczywiście na co? Na blacharkę. Także, jak widzicie sami, parę rzeczy się spodziewaliśmy, ale niektórych nie. Dla osób, które są w temacie i znają się na takich renowacjach rdzy 124, dobrze wiedzą, o co chodzi i raczej spodziewali się też o tym, że tak właśnie będzie. Najpierw chciałbym Was troszeczkę przeprosić za mój głos i za może niepełną sprawność, ale ostatnio przeszedłem właśnie dosyć mocno choróbsko. Do końca jeszcze mnie nie puściło, troszeczkę jeszcze zatoki mnie męczą, co pewnie też słychać, ale już nie mogłem się doczekać, musiałem to nagrać, bo materiał już jakiś czas mam i jak tylko mogę, to rzucam Wam to. Oczywiście jest teraz późno wieczór, wtorek i może to nie jest najlepsza pora, żeby nagrywać vlogi, ale no cóż, nie będę czekał aż do weekendu, prawda? Druga sprawa jest taka, że Znawcy tematu wiedzą, w tamtym tygodniu ruszył nabór na rajd Koguta, organizowany przez Muzeum Motoryzacji w Oławie, przez właściciela Tomka. Jeżeli ktoś już był, to wie, o co chodzi, jeżeli nie, to to jest rajd charytatywny, polegający na tym, że przez około 3 dni się jedzie z Oławy w tym roku do Mrągowa, co roku jest inny cel, inna meta, gdzie indziej. Każde wpisowe jest oczywiście, wpisowe jest podatek charytatywny, później te pieniądze są rozdzielane na pomoc dzieci. My w tym roku jedziemy pierwszy raz, napaliłem się troszkę na to i właśnie termin ukończenia samochodu, mam nadzieję, że uda się właśnie do tego Koguta. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i chciałby też jechać, a zapraszam, bo my będziemy jechać i nawet mamy pewne pomysły oczywiście, żeby coś tam zrobić, jakąś, wiecie, jakąś szopkę. Czy się uda, czy nie, to się okaże, ale na pewno tam będziemy. Jeżeli ktoś by chciał jechać, to zapraszam. Jeszcze miejsca wolne są. Wiem, że w tym roku się rozeszły bardzo, bardzo szybko. Rozchodzą się bardzo szybko. Jest tylko limit 2,5 tysiąca załóg. Więc jeżeli ktoś jeszcze by chciał, to zapraszam. I trzeba szybko się decydować. Informacje są w internecie, można bardzo szybko znaleźć na Facebooku. No i co? Jeżeli będę coś wiedział o samochodzie, coś więcej, postaram się znowu Wam coś nagrać fajnego i wrzucić Wam jakieś info. Mam nadzieję, że ordynator też podeśle mi coś więcej. Podeślę, bo jakby jest co nagrywać. No, samochód jest dla mnie szczególny i jakoś mam wrażenie, że zawsze w tym samochodzie spotykają mnie dziwne rzeczy. Powiem Wam szczerze, że jak mi się coś psuło, to takiego niespotykanego. Jak coś, to zawsze niespodziewane. Takie, że w innych 124 to się nie psuło, a u mnie się psuło. Albo a inne się nie psuło, a wszystkim się psuło, nie? Także to jest ciekawy temat. No co, kończąc, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już troszkę będzie cieplej. Będzie można coś w plenerze zrobić. A ja mogę Wam tylko powiedzieć, że tymczasem borem lasem. Cześć!